Muzeum Regionalne w Kutnie realizowało zadanie pod nazwą Ekspozycja stała kompleksu Pałacu Saskiego w Kutnie, które zostało dofinansowane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w kwocie stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury. Projekt ma na celu przygotowanie ekspozycji i aranżacji wnętrz według koncepcji profesora Macieja Świtały. W skład tego wchodzi zakup dwóch paneli, regału i szesnastu gablot ekspozycyjnych według posiadanej przez muzeum dokumentacji projektowej. Ponadto na zadanie składa się zakup i montaż sześciu grafik wielkoformatowych oraz systemu zawieszeń obrazów. Ważnym elementem zadania jest wykonanie w formie rękodzieła siedmiu zydli na podstawie historycznego pierwowzoru, kompletu tkanin do łóżka oraz dziewięciu kompletów kotar i drewnianych karniszy. Ukończoną aranżację wnętrz i wystaw można będzie podziwiać już niebawem w salach nowego kompleksu muzealnego Pałac Saski w Kutnie.